Irena Tetlak, Więź. Kiedy spoglądam sobie w oczy, widzę nadal młodą dziewczynę. Życie toczy się swoim torem. Obok niby bliscy ludzie. Nie widziałam niektórych od lat. Szmat czasu nas dzieli, złamane przysięgi najbardziej. I cała prawda o naszej codzienności. Nieprzerobione trudne sprawy, nieprzegadane noce. Toasty za naszych nieprzyjaciół, aktualne wyobrażenia o wolności, pozorna więź przecież nie jednoczy, wyjęci z innych pudełek puzli, włożeni do jednego wora. Odporni już na hejt i osądy, nieodporni wciąż na śmierć i życie.